Dzień dobry, tu ja mówię. Nie ma takiej siły, nie ma takich silnych koni, które by mnie zaciągnęły. Proszę Państwa, bardziej w plener. To wszystko, co mogę zrobić. Pod tarasem się skryć. Upał taki, i tutaj proszę, aby panie i dzieci zamknęły uszy na chwilę. Upał taki, że świętemu nie staje. Jak mawiał jeden z bohaterów opowiadań Marka Hłaski. A swego czasu mawiał też tak marszałek Sejmu, niejaki Zych, że staje mi po raz pierwszy, nie po raz pierwszy. I tutaj miała być taka konstrukcja staropolska, językowa, no ale wyszło tak, jak wyszło. Proszę Państwa, upał jest taki, że ciężko pozbierać myśli, dlatego trochę sobie potrenowałem przed tym odcinkiem, pozbierałem myśli. Mam nadzieję, że je w miarę precyzyjnie odtworzę. Proszę Państwa, gorący klimat, nie tylko na zewnątrz w Polsce, ale gorący klimat polityczny i to już poza obszarami Polski także. To jest coś, co nam towarzyszy od dłuższego czasu. Jesteśmy po wizycie Macrona, Scholza i Draghiego, czyli premierów Francji, Niemiec i Włoch na Ukrainie. Ponoć było tak, mówię ponoć, bo wiadomo, mamy do czynienia z politykami i ich zakulisowymi gierkami. Było tak, że zdaje się Macron dzwonił do Dudy, aby Polska dołączyła do tej delegacji. Polska z jakichś powodów dołączyć nie chciała. Jeśli miałbym zgadywać, to chodziło o to, czym ta delegacja z kolei ukraińskiego głównego polityka, do niedawna aktora i komika, miała zaskoczyć, a były to dwie niespodzianki. Jedna w postaci jakichś wstępnych dokumentów, tylko że tutaj, proszę Państwa, trzeba bardzo, bardzo ostrożnie do tego podchodzić, bo całe to wstąpienie do Unii to jest proces, który może trwać pół roku albo 47 lat. Turcja jest krajem stowarzyszonym bodajże. Jak wiemy, ten proces tam trwa wiele, wiele lat. No ale taką ofertę, taką propozycję ci trzej panowi Ukraińcom, Ukrainie mieli złożyć, że jest to kolejny krok w kierunku wejścia, jest to kolejny krok w kierunku wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej. A druga rzecz to zakulisowe rozmowy. Jest takie zdjęcie Zełenskiego z Macronem, gdzie Macron tam w stylu francuskim obcałowuje, obściska. No a Zełenski robi wszystko, aby do tego, za przeproszeniem, zbliżenia nie doszło. Jego mina mówi praktycznie Wszystko o tej przyjaźni ukraińsko-francuskiej. No tak czy inaczej, prócz tej propozycji stowarzyszeniowej, w zakulisowych rozmowach zarówno Macron, ale z tego, co donoszą rozmaite media, tutaj pierwsze skrzypce grał Draghi, zmuszali Zełenskiego do tego, aby oddał część terytorium Ukrainy i to miał być warunek podpisania jakiegoś porozumienia, rozejmu pomiędzy Rosją i Ukrainą. I to wszystko, proszę Państwa, działo się tak w dość krótkim czasie, w ciągu jednego dnia, ale najciekawsza jest reakcja cara Putina, cara Rosji ciągle radzieckiej, która z kolei, no jak dla mnie to mówi co najmniej o trzech ważnych aspektach. A reakcja brzmiała następująco, że Rosja nie ma nic przeciwko temu, aby Ukraina wstąpiła do Unii Europejskiej. Szok i niedowierzanie, proszę Państwa, jak mówią młodzi ludzie, tacy jak ja. Szok i niedowierzanie, ale to tylko pozorny szok i niedowierzanie. Jak się bliżej temu wszystkiemu przyjrzymy, no to wyłowimy te trzy aspekty, na które chciałbym zwrócić uwagę. Po pierwsze, zacznę od hierarchii chronologii zdarzeń. Śmiem twierdzić, i jeszcze w dodatku jestem na tyle bezczelny, że publicznie się z tym twierdzeniem moim podzielę, że zanim ta trójka pojechała na Ukrainę i rozmawiała z Zełenskim, to wcześniej rozmawiała z Putinem. Dokładnie o tym, co się na Ukrainie wydarzyło, i od Putina dostała przyzwolenie na taki krok. Skąd to moje przekonanie, proszę Państwa? Bo Niemcy i Francja robią wszystko, aby nie drażnić Rosji. Tutaj Niemcy mają szczególne zasługi na tym polu, no bo mówiąc krótko, są związani umowami na przesył surowców. A dla Niemców zakręcenie ruskiego gazu jest znacznie większym problemem niż dla Polski, no, która tam jakoś niby się zabezpieczyła, ale wiadomo, że Morawiecki tu dla odmiary zrobił wszystko, aby z tego zabezpieczenia wyszedł niezły kabaret. No tak czy inaczej Niemcy są w znacznie gorszej sytuacji niż Polska, mają dużo większe potrzeby i praktycznie postawili wszystko na ruski gaz. Przypominam, że do niedawna już prawie było na ostatni guzik zapięte takie przedsięwzięcie jak Nord Stream 2. Czyli dla mnie kolejność i hierarchia zdarzeń była taka, że najpierw delegacja telefonicznie porozumiała się z Putinem, może to był jeden z nich i wymienili się opiniami, może byli wszyscy razem, może dwójka z nich, nieistotne. W każdym razie Putin na pewno miał pierwszy sygnał pierwsze informacje niż sam Zełenski. No to jest, proszę Państwa, pierwszy aspekt. Drugi aspekt to jest wyznaczenie pozycji Unii Europejskiej przez Putina. Proszę Państwa, nie ma takich prezentów w świecie polityki, w przyrodzie polityki, kiedy ktoś, zwłaszcza taki jak Putin, mówi, że jakaś tam umowa stowarzyszeniowa nie zagraża Rosji, mimo że Rosja do tego stowarzyszenia nie należy. No jeśli Putin coś takiego powiedział, no to po prostu wyznaczył wartość Unii, w jego oczach, w jego ocenie. No jest to podmiot, z którym się Rosja kompletnie nie liczy, który nie stanowi żadnego zagrożenia dla Rosji i nie ze względu na to, co tam Putin dyplomatycznie opowiedział, że nie jest to organizacja militarna. No ze względu na to, że jest to organizacja biurokratyczna, polityczna, kolos na glinianych nogach, coś, co tak naprawdę obniża potencjał poszczególnych krajów europejskich, wrzucając to wszystko do jednego kotła, takiego na wzór dawniejszych republik radzieckich. I to jest po prostu Putinowi na rękę. To, że taki twór biurokratyczny, który narzuca coraz to bardziej absurdalne dyrektywy, traktaty i co tam jeszcze, a tym samym paraliżuje działalność i potencjał poszczególnych państw, to jest coś, w co Putinowi graj. No i wreszcie, proszę Państwa, trzeci aspekt. I tutaj może to dla wielu Państwa zabrzmi jak herezja, dla większości będzie, dla wielu też może być oczywistością, ale w moim przekonaniu Putin poprzez swoich oligarchów i innych lobbystów robi w Unii Europejskiej co chce. Proszę Państwa, do niedawna firma Gazprom to był główny sponsor Ligi Mistrzów, Europejskiej Ligi Mistrzów. No oczywiście Europejska Liga Mistrzów nie do końca jest ściśle powiązana z samą Unią Europejską, no ale jeśli Państwu jeszcze przypomnę jedną rzecz, mianowicie taką, że były kanclerz Niemiec Schröder wylądował w Gazpromie, były lider Unii Europejskiej, no to proszę Państwa, to widzimy, na jakim poziomie działa polityka Putina, polityka Rosji w ramach struktur Unii Europejskiej. No, Putin nie czuje zagrożenia ze strony Unii Europejskiej, bo Putin ma tam samych znajomych, przyjaciół i lobbystów, którzy za też unijne sznureczki Unijne sznureczki pociągają. I te, jak się zbierze, za przeproszeniem, do kupy wszystkie te informacje, no to też niestety zobaczymy, w jakim miejscu jest Polska. Zostaliśmy ograni przez wszystkich. Zostaliśmy ograni przez Rosję, zostaliśmy ograni przez Unię Europejską i na końcu zostaniemy ograni przez Ukrainę, bo jeśli na Ukrainę popłyną potężne pieniądze, a popłyną z jednej strony z Unii Europejskiej, z drugiej strony ze Stanów Zjednoczonych, no to tam Polacy co najwyżej będą mogli robić takie prace wykończeniowe jak zaciąganie fug i kładzenie tynków strukturalnych. Natomiast wszystkie gigantyczne inwestycje związane z tak zwaną odbudową Ukrainy, no, wylądują w portfelach tych mocarzy, którzy się w tej chwili dogadują. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Kiedy mądrzy ludzie krzyczeli, dajcie sobie spokój z oglądaniem tych dramatycznych obrazków, dajcie sobie spokój z brzemienną Marianną z Mariupola, dajcie sobie spokój z drugą Srebrenicą, jak to nazywano, Buczę, dajcie sobie spokój z innymi kiszonymi ogórkami i wyspami wężów. Patrzcie na to, co się wokół nas dzieje, bo za chwilę będziemy chodzić nawet już nie z łatami na tyłku, ale po prostu będziemy świecić gołym tyłkiem, bo i na łaty nie będzie nas stać. No to w odpowiedzi padały wszelkiego rodzaju inwektywy od ruskich agentów, aż po najbardziej brzydkie i znane, popularne polskie przekleństwa. Proszę Państwa, nie mam żadnej satysfakcji z tego, że znów miałem rację, bo to była moja racja. To była racja oczywista dla każdego, kto potrafił się unieść trochę, chociaż trochę ponad te powszechnie sprzedawane emocje i chociaż przez moment pomyśleć racjonalnie o tym, co się tak naprawdę wokół nas dzieje. No niestety przegapiliśmy tą szansę, nie pierwszą i jak nam życie, nie ostatnią, bo na jakieś generalne wyciąganie wniosków z kolejnej totalnej porażki polskiej polityki zagranicznej nie liczę, proszę Państwa. Nie liczę, bo kto by miał te wnioski wyciągnąć? No rządzą nami ci, co rządzą, a w kolejce do rządzenia czekają jeszcze mniej mądrzy. To tak najbardziej łagodnie to ujmę. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.